Siemano, witajcie na poważnym kanale. W dzisiejszym odcinku mamy coś nowego, ponieważ w końcu, po wielu, wielu, wielu naprawdę zapowiedziach zrobimy jakiś film z widzami. Jeden z dziesięciu, tylko że rapowe. Mamy przygotowanych dziesięć uczestników, dwójka z nich to jest Rudy i Viper, a reszta to nasi super kochani widzowie. Więc może zaczniemy od tego, żebyście napisali... Kurde, nie przygotowałem nic śmiesznego z Lego.
Nie wiem, to weź tą budowlę, co ostatnio tam u ciebie zrobiłem.
Dobra, wszyscy zobaczą, Rudy, co zbudowałeś. Aby dostać serduszko pod komentarzem, napiszcie hashtag łyżwa, ponieważ według Rudego właśnie to jest taki pojazd z łyżwami, który ostatnio u mnie zbudował, bo był tu. Oczywiście zachowując zasady bezpieczeństwa i B H P oczywiście. Nie wiem, co o tym powiedzieć, ale napiszcie hashtag łyżwa, zasubskrybujcie kanał i wbijcie na nasze Instagramy i to wszystko, bo teraz musimy szybko przejść do odcinka. Witam wszystkich uczestników.
Siema, jestem Wojtek, uwielbiam rap, piłkę, moim ulubionym wykonawcą jest Reto.
Jestem Kuba, rapem interesuję się od dwóch lat, a moim ulubionym wykonawcą jest White.
Dzień dobry, jestem Amelia i interesuję się rapem od roku, może półtorej. Moim ulubionym wykonawcą jest Taco.
Siema, jestem Rafał, chodzę do, tych, do technikum informatycznego, pozdrawiam moją klasę J J.
Jestem Krzysiek, słucham Taco i Szpaka. I to wszystko w sumie. <laughs>
Jestem Piotrek, rapem interesuję się od półtora roku, słucham Palucha.
Siema, jestem Rudy, A K Rudy Rudini, słucham Travisa Scotta oraz B D S-a.
No to jestem Szpiegu, interesuję się rapem od dwóch lat. Pozdro klasa, pozdro Łódź wszystkim, nie?
Jestem Viper.
Siema, jestem Patrycja. Rapem interesuje się z rok. Słucham Malika i pozdrawiam.
Więc tak, jeszcze wyjaśniając zasady, cały teleturniej polega tak samo jak jeden z dziesięciu na tym, że ktoś po odpowiedzeniu na pytanie wyznacza kolejnego uczestnika, któremu pytanie zostanie zadane. Tylko że w przeciwieństwie do telewizyjnej wersji, tutaj każdy ma po dwa życia, dwie szanse, czyli jeżeli dwa razy odpowie źle na pytanie, to już odpada i będzie tutaj formuła bez tego finału, gdzie zostają trzy osoby, tylko po prostu ostatnia osoba, która zostanie, zachowa swoje szanse, to wygrywa. Więc uwaga, możemy zacząć i pierwsze pytanie po prostu poleci do osoby z numerem jeden. Uwaga, rozpoczynamy. Co oznacza skrót A S M Z?
Matko.
No, czas minął, więc pytanie do y, uczestnika z numerem dwa. Jaki był nakład płyty Boruto Szpaka?
Trzy tysiące.
Bardzo dobrze.
E, pan z numerem cztery.
Wymień trzy osoby, które pojawiły się na płycie Romantic Psycho jako goście.
E, Taco Hemingway, Mata, e, Daria Zawiałow.
Bardzo dobrze.
E, no to może dziewiątka.
Kto rozpoczął pierwszą edycję Hot sixteen Challenge?
Solar.
No i dobrze. To takie podchwytliwe miało być, że może ktoś by nie wiedział, kto jedynkę rozpoczął.
<laughs> Akurat spytałeś się mnie, dostałem pytanie o kogoś, kogo słucham cały czas i śledzę.
No to to prawda, dobra.
Oto numer siedem.
Jak Taco Hemingway przedstawił się, dzwoniąc do programu Hate Park na kanale sportowym podczas wywiadu z Quebonafide?
E, e, Roman <clears throat> e, ze Złotoryi.
Dobrze.
Uhu, jest, najsik. To tak, wyznaczam e, może dziewiątkę.
Jak nazywała się ostatnia płyta duetu Avi X Louis Villain?
<laughs> Oddalam to pytanie.
<laughs>
Dobra, to pan z numerem pięć.
Okładka albumu Narcyz Bobera parodiowała okładkę innego albumu. Jakiego?
Nie mam pojęcia. Nie słucham Bobera.
No to niestety.
Mm, numerek osiem.
A czekaj, bo w sumie powinienem mówić dobre odpowiedzi, co nie?
No.
No, przydałoby się.
Tak.
Dobra, to czekaj, to wróćmy do pytania o ostatnią płytę duetu Avi i Louis Villain. Nazywała się ona Spis Dzieł Sycylijskich, a jeżeli chodzi o, o okładkę albumu Bobera, to parodiowała ona okładkę albumu Taco na Fide Soma pół miligrama. W takim razie kolejne pytanie. Z jakim Pokemonem kojarzony jest Szpaku?
O Jezus, z tym. Si- nie, Simba to nie Pokémon, to nie wiem.
W takim razie niestety tracisz swoją jedną szansę, a odpowiedź to Gengar. Gengar był na okładce atypowego oraz bluzy z Gengarem Szpaku sprzedaje, no więc jest kojarzony najbardziej z Gengarem.
No to czwórka.
W jakiej wytwórni jest Adi Nowak?
E, S B M Label. E, numer dwa.
Jak się nazywa twórca teledysków Chillwagonu?
Koza. E, numer trzy.
Wymień wszystkie osoby, który, które Klocuch nominował do Hot sixteen Challenge dwa.
O Boże, nie mam pojęcia.
No to niestety był to Norbi, Rafał Brzozowski oraz ojciec Mateusz.
Jedynka.
Jakiego wiedźmińskiego znaku Kartki nie użył nigdy jako tytułu swojego utworu?
Mm, Dom tajemniczego?
<laughs> Co?
To jest.
Nie było takiego znaku.
Nie, nie no, poddaję.
Kartki miał takie utwory jak Igni, Quen, Ard oraz Yrden, a nigdy nie miał y, utworu o nazwie Axi. W takim razie tutaj takie pytanie, gdzie trzeba było znaleźć wiedźmińskie znaki, no ale akurat padł na ciebie, więc y, niestety odpadasz.
No to do widzenia.
No dzięki za grę.
To wyznaczam szóstkę.
Jakim językiem prócz polskiego posługuje się K B?
E, francuski. Pan z numerem pięć.
Z kim Kizo walczył na Fame M M A cztery?
Yy, jaki jestem chujowy.
Pozdro S dwadzieścia siedem, idę stąd, kur, ale wstyd.
No dobra, więc y, poprawną odpowiedzią y, był Mielonidas.
Ale się zwyzywał, kurwa.
Dobra, to proszę o wyznaczenie innej osoby.
Pan z numerem siedem.
W takim razie, jaki utwór otwiera tracklistę płyty plus osiemnaście Kubiego producenta?
Eee, to gówno z Żabsonem i Multim, nie wiem co to, co to jest.
Odpowiedź to Superman.
Kurde, blaszka.
E, pani z numerem dziesięć.
Jak nazywa się sieć komórkowa założona przez Malika Montanę?
Niestety nie znam odpowiedzi, przykro mi.
W takim razie odpowiedzią jest Tijara Mobile. Niedawno założona sieć komórkowa właśnie przez Malika.
Pan z numerem dwa.
Jaką nazwę nosi rodzinne miasto Szpaka?
Yy, Morąg. Wyznaczam ósemkę.
Jak inaczej nazywany jest O co chodzi?
Młody Janek. No to może pan z numerem dziewięć.
No nie, zostanę wyruchany teraz pewnie jakieś pytanie
No.
O to chodziło.
dostanę.
Viper na luzie, bez wazelinki.
Posłuchaj, posłuchaj. Kto wchodzi w skład duetu Problem?
A, wpis tą grą.
<laughs>
Dobra, dobra, spoko.
No więc odpowiedź to Steez osiemdziesiąt trzy oraz Oskar.
No to siódemeczka.
Jakiego wyznania religijnego jest Malik Montana?
O Boże, czekaj. Jakie są wyznania? Jest chrześcijaństwo. E... A, je to.
No nie! Moi kompanii z kanału odeszli. Poprawną odpowiedzią to jest wyznania islamskiego, czyli jest muzułmaninem.
Pan z numerem jeden. E, dziesięć, dziesięć, sorry, dziesięć.
Z jaką liczbą kojarzony jest Oki?
No to muszę się pożegnać. Miło było.
No to żegnamy. <laughs> Dzięki za grę. No więc odpowiedź to y, czterdzieści siedem, czyli trzydzieści siedem.
Yy, trójeczka.
Jak nazywa się skład Maty?
Z Maty?
No jego ekipa ziomków. Jak ich nazywa?
Boże święty. Mm. Czekaj. Nie wiem.
No niestety odpowiedź to Gombało trzy trzy.
Ja, dobra, to było.
Dzięki za grę, ale odpadasz.
Ja wszystkich wywalę, nie?
No, <laughs> zaraz tak.
No to y, pan z numerem... Czekaj, kogo tu nie lubię? Mm, a, pan z numerem dwa.
No to jest mocny zawodnik. Dobra, w takim razie. Yy, ile istnieje wersji utworu Gorzka Woda P Z?
Trzy.
Jedna, gdzie jest sam P Z oraz dwa remiksy z fitami.
Yy, Wyznaczam ósemkę.
W której edycji Młodych Wilków wziął udział Plan B?
Piątej. Dobra, nie będę się z nim bawił, to czwóreczka niech będzie.
Co oznacza skrót P D P K S?
Nie wiem.
Jest to skrót albumu Sariusa Pierwszy dzień po końcu świata.
Yy, szósteczkę.
Co można było znaleźć w paczce wraz z Romantic Psycho Japan Edition?
E, nasiona, chyba nasiona jakiegoś drzewka lub kwiatu. Dokładnie.
No, były to nasiona kwiatu, ale twoja odpowiedź e, znajduje się w przewidywanym zakresie, więc jest e, punkt uznany.
Pan z numerem dwa.
W jaki sposób była sprzedawana płyta Reto Dame?
O, nie wiem.
Dobrze, w takim razie odpowiedź to była dodawana jako gratis do naklejek, ponieważ trzeba było obejść prawo.
To pan z numerem cztery.
Jaki utwór zamyka tracklistę albumu Audiotele Schaftera?
E, Ten z... Nie, nie wiem, nie wiem.
Jest to utwór Spumante. No niestety odpadasz, dziękujemy ci za grę.
Dzięki wielkie. A mogę jeszcze kogoś pozdrowić? Bo koleżanka powiedziała mi, że mi doli, jak nie pozdrowię.
Dawaj.
E, pozdrawiam Ymę e, i dzięki za grę.
Dziękujemy ci bardzo.
Pan z numerem dwa.
Wymień trzech bohaterów Trójkąta Warszawskiego.
U, nie wiem.
Jest to główny bohater slash podmiot liryczny slash Taco, tak go można określać, yy, oraz jego ex i Piotr. No wynika to po prostu z fabuły Trójkąta Warszawskiego, jako że jest yy, płytą storytellingową. No niestety dziękujemy ci za grę. Nie pozostało ci nic jak wyznaczyć numer osiem.
To pan z numerem osiem.
Jaki był pierwszy wypuszczony singiel z płyty Soma pół miligrama?
Yy, intro.
Pierwszy wypuszczony singiel.
A, wypuszczone. Osiem kobiet? Z B D S M?
No niestety, nie wiesz, ale musisz odpaść, ponieważ był to Art B.
R P, a. Dobra, to pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Fajnie się było. Później gadamy sobie jak no?
No, dzięki za grę, tak, no zobaczymy.
Czy nie gadamy? Siema, siema.
W takim razie Gromex, zostałeś sam. Możemy jeszcze zrobić tak, że po prostu będę ci zadawał pytania i będziesz walczył o jak najlepszy wynik.
No możemy, możemy.
Bo jeszcze jest dużo pytań, to szkoda, żeby się zmarnowały. Jak nazywa się wspólny projekt Tymka i Fausta, który jest aktualnie zawieszony?
To jest... Oś osiemdziesiąt? Chyba.
Nie, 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 tak się nazywał utwór, ale projekt nazywa się Piace Wole.
A no.
W takim razie jedną szansę tracisz, ale jeszcze jedną zachowałeś, więc pytam cię dalej. Co szczególnego znajdowało się w preorderze płyty Młody, Młody Książę White'a dwa jeden jeden pięć?
Hmm. Openingów nie oglądałem i tak dalej, ale strzelam, że wlepa i jakaś bluza może, koszulka.
No niestety, ale był to komiks.
A.
No w takim razie również straciłeś swoje szanse, odpadłeś zaraz yy, za szpiegiem. No ale dobra, w takim razie i tak jesteś zwycięzcą, gratuluję ci. I czy chcesz jeszcze coś może powiedzieć? Chcesz coś od siebie dodać?
Chciałbym pozdrowić mojego kolegę Olafa.
Olaf, pozdrowienia również ode mnie. My żegnamy się już, to jest koniec odcinka. Pamiętajcie o hashtag łyżwa, żeby dostać serduszko. Subskrybujcie kanał i, i to by było na tyle. Yy, obczajcie poprzednie filmy i zostańcie z nami yy, przy następnych filmach. Siemano!